Generalnie to był bardzo ciężki okres, ponieważ był to okres pandemii. Natomiast uważam, że ze strony związku nasi zawodnicy i zawodniczki mieli zapewnione wszystko. Mieli zapewnione dobre finansowanie. Gdzie chcieli, można powiedzieć, to jechali na każde zawody. Tak samo sparring partnerzy byli w ostatnim cyklu przygotowań, byli opłaceni ze strony na przykład dla Damiana Durkacza przyjechał trzech Mołdawianinów. Karolina też co chciała, to można powiedzieć miała. Więc myślę, że tutaj ze strony tej przygotowań Polski Związek Bokserski naprawdę zrobił wszystko, żeby w 100% byli zawodnicy przygotowani. Oczywiście, że to był też ten etap początkowy, gdzie tak dziewczyny zdobyły kwalifikacje z rankingu, to też startowały, ale mówię już stricte sama ta końcówka, ostatni etap przygotowań do olimpiady, to myślę, że tutaj naprawdę nie mogą na nic narzekać, że wszystko było zapewnione przez Polski Związek Bokserski. Analizowaliśmy każdą walkę, rozmawialiśmy przed walkami, jaka będzie strategia, jaka będzie taktyka. Cały czas te rozmowy były, pomysły też na przyszłość jakieś są. Co można powiedzieć? No jest duży niedosyt, duże, można powiedzieć, szkoda, że po prostu losowanie wyszło w ten sposób. Tutaj bardzo fajnie zaprezentowała się w pierwszej walce Karolina Koszewska. No niestety w drugiej walce już trafiła na Turczynkę, która jutro już będzie boksować w finale. Myślę, że zdobędzie złoty medal olimpijski. Damian Durkacz, zawodnika z Rosji, który bardzo mocny, to już jest zawodowiec. Bardzo fajną walkę zrobił, nie ma się do czego doczepić, naprawdę walka na wysokim poziomie. Troszkę szkoda Eli i Sandry, ponieważ uważam, że mogły wygrać swoje walki, bynajmniej te pierwsze walki mogły wygrać na 100%. Sandra drugą walkę miała mieć już z Turczynką, więc ta Turczynka też jest w tej chwili w finale, więc tutaj też jest bardzo mocna dziewczyna. Natomiast te pierwsze walki uważam, że spokojnie mogły dziewczyny wygrać. Tym bardziej Ela pierwszą rundę wygrała wszystkich sędziów, później tak jakby 100% w drugą stronę się szala przewróciła. No szkoda. Natomiast co, no, trzeba wyciągać wnioski, trzeba dalej pracować i szykujemy się do Paryża już. Na pewno trzeba zainwestować w tych teraz młodych zawodników, zawodniczki i troszeczkę ci już doświadczeni, żeby poczuli ten oddech tej młodej krwi na sobie i dalej pracować. Na pewno musimy teraz zrobić zarząd, musimy zrobić w tej chwili spotkanie, chciałbym zrobić z wszystkimi trenerami z Polski, z tymi trenerami, którzy mają zawodników w kadrze narodowej. Na pewno odmłodzić, jeżeli chodzi o kadry, zmienić top team. No będzie dużo, dużo będzie zmian, ale mówię, to trzeba na spokojnie przemyśleć i żeby nie zrobić jakiegoś, nie popełnić jakiegoś błędu. No cały czas pracujemy. Praca codzienna jest, można powiedzieć, nawet teraz w wakacje, gdy też byłem w Tokio, W tym momencie już zaczynamy ogólnopolską olimpiadę młodzieży. Wcześniej już 9 wyjeżdżają młodzicy. Pierwszy raz w historii, można powiedzieć, taka duża grupa i dziewczyny, i chłopaki na Mistrzostwa Europy Młodzików, czyli Scoot Boys, więc to też jest, inwestujemy w te młode, młode grupy wiekowe, w tych młodych zawodników. Już 31 zaczynamy Mistrzostwa Polski Juniorów i 4 września mamy Suzuki Boxing Night, czyli następną galę seniorską, więc tej pracy jest bardzo dużo. Na pewno będzie duża, duża niespodzianka dla kibiców, zmieni się ta formuła tych walk, nie będzie to mecz, będzie to gala. Natomiast nie chciałbym jeszcze teraz zdradzać, dopiero ruszymy z kampanią po podpisaniu umowy z włodarzem danego miasta.